Dzień dobry. Dziś mam przyjemność zaprezentować Państwu najnowsze dzieło marki Lexus. LBX. Nazwa ta oznacza, że najwyższa jakość wykonania oraz prawdziwy luksus są dostępne w zupełnie nowym segmencie. LBX to przełomowy model dla marki ze względu na nowy napęd hybrydowy, zupełnie nowe podejście do koncepcji wyposażenia wnętrza, a także technologie, których w aucie tego segmentu jeszcze nie było. Projektując ten model, nie było żadnych kompromisów w kwestii jakości, designu oraz najnowszych technologii. LBX przyciąga wzrok swoją stylistyką, a uwagę zwraca zwłaszcza projekt przedniego pasa. Samochód ma najbardziej kompaktowe wymiary z całej gamy, ale prezentuje się stylowo i muskularnie. Wnętrze zaprojektowano zgodnie z koncepcją Tazuna, dbając o poczucie doskonałej widoczności. Prezentowana wersja Cool ma dynamiczny charakter, który z zewnątrz podkreśla dwukolorowe malowanie nadwozia, a do wyboru mamy aż 8 wersji kolorystycznych. Przyciemnione szyby oraz maszynowo wykończone 18-calowe felgi aluminiowe, a do wykończenia tapicerki zastosowano zamsz w kolorystyce czarno-szarej z przeszyciami w kolorze miedzi. Do tej wersji można zamówić pakiet premium, który obejmuje adaptacyjne reflektory, LEDowe światła przeciwmgielne oraz funkcję doświetlania zakrętów. Wyposażenie można poszerzyć także o pakiet Advance, w skład którego wchodzi m.in. 13-głośnikowy system audio klasy premium Mark Levinson, system kamer panoramicznych z widokiem 360 stopni dookoła samochodu, asystent wyprzedzania na drogach szybkiego ruchu oraz kolorowy wyświetlacz head-up. W modelu LBX Lexus zmienił także podejście do tworzenia gamy wersji wyposażenia. Samochód ma dopasowywać się do stylu życia swojego użytkownika, dlatego poszczególne wersje różnią się pomiędzy sobą nie liczbą dostępnych opcji, a przede wszystkim wykończeniem wnętrza o zróżnicowanym charakterze: dynamicznym, sportowym bądź eleganckim i wyciszonym, poprzez zastosowane materiały, kolory i detale. Nowy napęd hybrydowy jest nie tylko wydajny, ale także został stworzony z myślą o osiągach i przyjemności z prowadzenia. Łączna moc układu wynosi 136 koni mechanicznych, a maksymalny moment obrotowy to 185 Nm. LBX, jak na SUV-a przystało, może być wyposażony w inteligentny napęd na 4 koła i4, w którym dodatkowy silnik elektryczny napędza tylną oś. Podczas ruszania, pokonywania zakrętów czy jazdy po nawierzchniach o niskiej przyczepności system automatycznie kieruje siłę napędową na tylne koła, pomagając utrzymać stabilność pojazdu. Wszystkie wyjątkowe atmosfery modelu LBX mogą odkryć Państwo w salonie Lexus Trójmiasto przy Alei Grunwaldzkiej 270. Serdecznie zapraszam.